W pierwszym liście Jana, w 4 rozdziale od 7 wersetu apostoł wzywa nas do braterskiej miłości. Pisze tak: Umiłowani, miłujmy się nawzajem, gdyż miłość jest z Boga i każdy, kto miłuje, z Boga się narodził i zna Boga. Kto nie miłuje, nie zna Boga, gdyż Bóg jest miłością. W tym objawiła się miłość Boga do nas, że Syna swego jednorodzonego posłał Bóg na świat, abyśmy przezeń żyli. Na tym polega miłość, że nie myśmy umiłowali Boga, lecz On nas umiłował i posłał Syna swego jako ubłaganie za grzechy nasze. Umiłowani, jeżeli Bóg nas tak umiłował, i myśmy powinni nawzajem się miłować. Boga nikt nigdy nie widział. Jeżeli nawzajem się miłujemy, Bóg mieszka w nas i miłość Jego doszła w nas do doskonałości. Ostatnie lata swojego życia apostoł Jan spędził w Efezie. Kościół w Efezie został założony przez apostoła Pawła. O przygodach Pawła w tym mieście czytamy w Dziejach Apostolskich w 19 i 20 wersecie. Z pierwszego listu do Tymoteusza, z pierwszego rozdziału, trzeciego wersetu dowiadujemy się, że apostoł Paweł pozostawił Tymoteusza, aby opiekował się tym nowym kościołem w Efezie. Do kościoła w Efezie apostoł Paweł skierował swój list, który znamy jako list do Efezjan. O tym, że Jan mieszkał w Efezie do końca swojego życia, wspomina m.in. Ireneusz. Ireneusz pisze, że Jan przebywał w Efezie do czasów Trajana, a Trajan rozpoczął swoje panowanie w 98 roku po Chrystusie. W Efezie znajduje się też grób i dom, według legendy przynajmniej, Marii, matki Jezusa. A jeśli pamiętamy, że to właśnie do Jana na krzyżu Jezus mówi: oto matka twoja, ta zbieżność nie powinna nas dziwić. Jeśli Jan trafił ostatecznie do Efezu, wraz z nim trafiła tam najprawdopodobniej Maria, matka Jezusa, która też ostatnie swoje dni na ziemi spędziła w Efezie. Prawdopodobnie z Efezu Jan wysyłał swoje listy. Listy, które nie mają konkretnych adresatów, tak jak listy Pawła kierowane do Efezjan, Kolosan czy Tesaloniczan. Te listy Jana, nazywane listami, czy należące do kategorii listów powszechnych, czyli katolickich, kierowane były po prostu do Kościoła powszechnego, przepisywane i przekazywane z jednego zboru do drugiego. Najprawdopodobniej, chronologicznie rzecz ujmując, są to ostatnie, najmłodsze pisma Nowego Testamentu. Najprawdopodobniej są późniejsze niż objawienie.
Kiedy te listy powstawały, Jan był już ostatnim żyjącym apostołem. Notabene jedynym, który dożył sędziwego wieku i umarł śmiercią naturalną, bo wszyscy pozostali zginęli śmiercią męczeńską. Jana też prześladowanie nie ominęło. Najprawdopodobniej był w Jerozolimie aż do wybuchu wojny żydowskiej, a zatem doświadczył rozproszenia Kościoła, wygnania, tułaczki. Wiemy też, że jako zesłaniec trafił na wyspę Patmos, gdzie otrzymał objawienie, które znamy jako Apokalipsę świętego Jana. Święty Hieronim pisał, że kiedy Jan, przebywając w Efezie, był już zbyt stary, żeby wygłaszać długie kazania, podczas każdego nabożeństwa na krótko zabierał głos i kierował do zebranych jedno krótkie wezwanie. Dzieci, miłujcie się wzajemnie. I rzeczywiście, jak spojrzymy sobie na pisma apostoła Jana, widzimy, że wzajemna miłość, wezwanie do braterskiej miłości jest jednym z głównych motywów jego nauczania. Do tego stopnia, że nazywa się niekiedy apostoła Jana apostołem miłości. Nie zamierzam dzisiaj mówić o wszystkim, co apostoł ma nam do powiedzenia na temat braterskiej miłości wzajemnej, ale biorąc za punkt wyjścia krótki fragment przeznaczony na dzisiejszą niedzielę, chciałbym skupić się na dwóch kwestiach. Po pierwsze, jakie jest źródło? Źródło, a zarazem wzór braterskiej miłości, do której jesteśmy wezwani. A po drugie, chciałbym zwrócić waszą uwagę na nierozerwalny związek pomiędzy miłością braterską a poznaniem Boga. Przykazanie miłości nie jest zawieszone w próżni. Ono opiera się na dobrej nowinie o tym, że Bóg nas umiłował. I co więcej, umiłował nas przed założeniem świata, zanim nas stworzył. Siłą rzeczy, zanim byliśmy w stanie w jakikolwiek sposób na tę miłość zasłużyć. To w Ewangelii Jana odnotowano te słowa Jezusa, które są chyba jednymi z najbardziej znanych słów Biblii. Ewangelia Jana, rozdział 3, werset 16. Bóg tak umiłował świat, że Syna swego jednorodzonego dał, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale miał żywot wieczny. W swoim pierwszym liście, zanim nastąpi to rozbudowane wezwanie do braterskiej miłości, Jan mówi: patrzcie, jaką miłość okazał nam Ojciec, że zostaliśmy nazwani dziećmi Bożymi i nimi jesteśmy. A zatem zanim zostaniemy wezwani do tego, żeby się nawzajem miłować, Jan mówi, najpierw spójrzcie na Boga. Najpierw spójrzcie na miłość, jaką wam okazał, żebyście wiedzieli, co mam na myśli, kiedy mówię, miłujcie się wzajemnie. Nawiasem mówiąc, zwróćcie uwagę na przemieniającą moc Bożej miłości. Jan mówi, zobaczcie, jaką miłość okazał nam Ojciec. Zostaliśmy nazwani dziećmi Bożymi i rzeczywiście nimi jesteśmy. Jak wiemy, Bóg umiłował nie dzieci Boże. Bóg umiłował zgubionych, zbuntowanych grzeszników. Ludzi, którzy z natury swojej byli nieprzyjaciółmi Boga, Jego wrogami. Ale kiedy ich umiłował, nazwał ich swoimi dziećmi. I co się stało? Stali się Bożymi dziećmi. Staliśmy się Bożymi dziećmi. Co było przyczyną tej zmiany, tej wielkiej przemiany? Miłość, jaką Bóg nam okazał. Często mówimy, że Bóg kocha grzeszników i to jest prawda, ale to jest tylko część prawdy. Co więcej, to jest część prawdy, która oderwana od całej prawdy może stać się półprawdą, a w konsekwencji usprawiedliwieniem kłamstwa. Bo kiedy mówiąc, że Bóg kocha grzeszników, mamy na myśli to, że Bóg kocha cię takim, jakim jesteś, z wszystkimi twoimi grzechami i wadami i takim masz pozostać, na konto tej okazanej ci przez Boga miłości możesz śmiało grzeszyć i żyć tak, jakby Boga nie było. To jest oczywiście kłamstwo. Boża miłość obejmuje grzeszników. Bóg umiłował grzeszników, ale nie po to, żebyśmy tymi zbuntowanymi grzesznikami na zawsze zostali. Bóg umiłował grzeszników po to, aby ich przemienić w swoje dzieci. W czwartym rozdziale od 10 wersetu pierwszego listu Jana czytamy: na tym polega miłość, że nie myśmy umiłowali Boga, lecz że On nas umiłował i posłał swego Syna jako ubłaganie za grzechy nasze. A więc tutaj apostoł Paweł zwraca uwagę na to, że nie my umiłowaliśmy Boga. Jeśli kochamy Boga dzisiaj, to to jest owoc miłości, jaką Bóg najpierw okazał nam. Nie myśmy Go umiłowali, lecz On nas umiłował. Posłał swojego Syna jako ubłaganie za grzechy nasze. I dopiero potem apostoł mówi, umiłowani, jeśli Bóg nas tak umiłował, i myśmy powinni się nawzajem miłować. I kilka wersetów dalej, w czwartym rozdziale, w 19 wersecie mówi, miłujmy więc, gdyż On nas przedtem umiłował.
A w trzecim rozdziale, w 16 wersecie tego samego pierwszego listu Jana czytamy: po tym poznaliśmy miłość, że On oddał za nas swoje życie. A zatem On nas pierwszy umiłował. Wiemy, że dowodem na Jego miłość jest to, że nas stworzył, że nas podtrzymuje przy istnieniu, cała Boża opatrzność. Ale Jan kieruje nasze oczy przede wszystkim na krzyż. Mówi, wiemy, że nas umiłował, bo wydał swojego Syna za nas. Nie mielibyśmy pojęcia, czym jest miłość, gdyby nie krzyż. Ta miłość, która objawia się w krzyżu Chrystusowym, wyprzedza wszystko. Wyprzedza naszą wiarę, wdzięczność, wszystko, cokolwiek moglibyśmy zrobić. I ta miłość, którą nam okazał w Chrystusie, przemienia nas. Nas, którzy byliśmy zbuntowanymi grzesznikami, czyni dziećmi i przyjaciółmi Boga. A oczekiwanym owocem miłości, którą On nas okazał, jest miłość wzajemna. Skoro Jego miłość nas przemienia, to znaczy, że uzdalnia nas do miłości. Jeśli Jego miłość przemienia nas na podobieństwo Boga, który jest miłością, naturalną konsekwencją miłości, którą Bóg nam okazał, jest miłość, którą powinniśmy okazywać sobie nawzajem. W trzecim rozdziale pierwszego listu Jana czytamy: albowiem to jest zwiastowanie, które słyszeliście od początku, że mamy się nawzajem miłować. Nie jak Kain, który wywodził się od złego i zabił brata swego. I kilka wersetów dalej, po tym poznaliśmy miłość, że On za nas oddał życie swoje i my winniśmy życie oddawać za braci. I tu pojawia się ciekawy wątek. Boża miłość ku nam jest nie tylko źródłem naszej braterskiej miłości, ale jest wzorem naszej braterskiej miłości. Jeśli chcemy wiedzieć, co to znaczy kochać siebie nawzajem, musimy spojrzeć na Chrystusa. I tutaj apostoł przeciwstawia sobie dwa modele braterstwa. Kain, który zabija swojego brata, i Chrystus, który oddaje swoje życie za braci. I to jest oczywiście pytanie, które każdy z nas musi sobie zadać. Do kogo jestem bardziej podobny? Co prawda, w punkcie wyjścia każdy może powiedzieć, z jednej strony za nikogo nie umarłem, z drugiej strony nikogo nie zabiłem, więc tak do końca nie jestem ani jak Chrystus, ani jak Kain. Ale z drugiej strony musimy pamiętać o tym, że krzyż Chrystusa i pole, na którym Kain zabił swojego brata, w obu przypadkach to nie jest początek drogi, tylko koniec drogi, którą każdy z nich kroczył przez całe swoje życie.
Kiedy Kain zabijał swojego brata, to był koniec pewnej drogi, którą przeszedł. Drogi, która zaczęła się od niewdzięczności, zawiści, zazdrości i doprowadziła go do zabójstwa. Z drugiej strony krzyż Chrystusa też jest końcem całej życiowej drogi, którą przeszedł. A zatem Kain nie od początku był bratobójcą. Zaczynał jako nienawistnik, jako zawistnik. Znienawidził swojego brata i z zazdrości zaczął źle czynić. Chrystus rozpoczął swoje ziemskie życie od wyrzeczenia się chwały nieba ze względu na braci. A więc kiedy zadajemy sobie pytanie, czy jestem bardziej podobny do Kaina, czy bardziej do Chrystusa, nie muszę dzisiaj za nikogo umierać, ani dzisiaj nikogo zabijać, żeby sobie na to pytanie odpowiedzieć. Raczej powinienem odpowiedzieć sobie na pytanie, w którym kierunku idę. W tym kierunku, którego końcem jest życie oddane za braci, czy w tym kierunku, którego końcem jest morderstwo. W trzecim rozdziale pierwszego listu Jana od 16 wersetu czytamy: Po tym poznaliśmy miłość, że On za nas oddał swoje życie i my winniśmy oddawać życie za braci. Ale zaraz potem czytamy: Jeśli zaś kto posiada dobra tego świata, a widzi brata w potrzebie i zamyka przed nim serce swoje, jakże może w nim zamieszkiwać miłość Boża? Dzieci, miłujmy nie słowem ani językiem, lecz czynem i prawdą. Kiedy tutaj apostoł Paweł pisze o tym, że miłość to oddanie życia za braci, zaraz potem nawiązuje do dóbr materialnych, których bywa, że skąpimy tym, którzy ich potrzebują. I w ten sposób apostoł sprowadza miłość do praktycznych rzeczy. Miłość sprawdza się w działaniu. To, czy kochamy brata, sprawdza się w tym, czy jesteśmy gotowi zaspokajać jego potrzeby. Czy jesteśmy gotowi usłużyć mu, kiedy potrzeba, dobrym słowem, a kiedy potrzeba, dobrami materialnymi. Drugi aspekt, który apostoł Jan porusza w tym krótkim, przeznaczonym na dzisiejszą niedzielę fragmencie, to związek między miłością a poznaniem Boga. Nawiasem mówiąc, poznanie, wiedza to jedna z kluczowych idei w nauczaniu Jana. Dlaczego? Dlatego, że wyzwanie, któremu stawia czoło Jan w swoich pismach, tym wyzwaniem jest wczesna postać gnostycyzmu.
Gnostycyzm jest dość skomplikowanym, wewnętrznie zróżnicowanym i niejednolitym zjawiskiem, ale można wskazać na pewne stałe, charakterystyczne cechy. Po pierwsze, gnostycy byli przekonani o istnieniu gnozy, czyli tajemnej wiedzy przekazywanej wybranym przez wybranych, niedostępnej dla zwykłych wiernych, dla nieoświeconych. Gnostycy byli przekonani, że do zbawienia i do doskonałości prowadzi ich właśnie ta wiedza, gnoza. Przy tym gnostycyzm łączył się z pogardą dla świata materialnego. W dojrzałej wersji gnostycyzm twierdził, że materia nie jest dziełem dobrego Boga. No, w konsekwencji odrzucili wcielenie, no bo z jakich powodów Syn Boży miałby przyjmować materialne ciało. Ale zwróćcie uwagę na to, że gardząc światem materialnym i odrzucając doktrynę o wcieleniu, gnostycy rozerwali związek wiary i miłości. No bo miłość realizuje się w ciele. My, żyjąc w ciele, okazujemy miłość innym. Czy to dobrym słowem, czy to dobrami materialnymi, czy w jakikolwiek inny sposób, to wszystko dokonuje się w ciele. Z perspektywy gnostyka wiara to wiedza, a miłość, rozumiana jako służba braciom w ciele, to z punktu widzenia gnostyka zbędne zaangażowanie się w przyziemne sprawy materialnego świata, które odrywa go od poznawania prawdy objawionej wybranym. A zatem jednym ze skutków gnostycyzmu było porzucenie braterskiej miłości. Bo gnostycyzm łączył z jednej strony taki elitaryzm, nie czujemy wspólnoty z tymi, którzy nie należą do grona oświeconych, a po drugie brak zainteresowania światem materialnym. I teraz w odpowiedzi na to, co głosili ci pierwotni gnostycy, Jan mówi tak. W pierwszym rozdziale swojego listu, w trzecim wersecie, od siódmego wersetu. Każdy, kto miłuje, z Boga się narodził i zna Boga, a kto nie miłuje, nie zna Boga, gdyż Bóg jest miłością. Zwróćcie uwagę na to, że Jan wyprowadza cios w samo serce gnostycyzmu. Mówiąc, nie, nie. To, co opowiadacie, to nie jest żadne poznanie. To nie jest żadna prawdziwa wiedza. A już na pewno to nie jest poznanie Boga. Dlaczego? Bo kto nie miłuje, nie zna Boga. Bóg jest miłością. Jeśli nie praktykujecie braterskiej miłości, nie możecie znać Boga, który jest miłością.
Nie ma prawdziwego poznania Boga bez miłości. Jeśli skupiasz się na zdobywaniu wiedzy, a zaniedbujesz praktykowanie miłości, nigdy nie dojdziesz do poznania Boga. Kto nie miłuje, nie zna Boga, gdyż Bóg jest miłością. Okazywana na co dzień, w praktyczny sposób, miłość braterska jest papierkiem lakmusowym twojego poznania Boga. Słuchajcie, jestem ostatnią osobą, która chciałaby was zniechęcać do poznawania Biblii, do studiowania teologii. Ale w zdobywaniu wiedzy tkwi pewne niebezpieczeństwo. Dlaczego? Bo zdobywanie wiedzy jest łatwiejsze niż okazywanie miłości. Zdobyta wiedza, zwłaszcza jeśli to jest wiedza teologiczna, może dać nam iluzję mądrości i iluzję, takie iluzoryczne poczucie bycia człowiekiem duchowym. Tak jak internetowe dyskusje teologiczne mogą dać nam poczucie bycia wojownikami Chrystusa. Wiedza, zwłaszcza wiedza teologiczna, w oderwaniu od miłości jest pułapką. Bo zamiast prowadzić nas ku dojrzałości w Chrystusie, nadyma, wzbija w pychę. Pisze o tym apostoł Paweł w kontekście tej wielkiej dyskusji o tym, czy można, czy nie można spożywać mięso ofiarowane bożkom. Apostoł Paweł w pierwszym liście do Koryntian w 8 rozdziale od pierwszego wersetu pisze tak. Co do mięsa składanego w ofierze bałwanom, wiemy, że wszyscy mamy właściwe poznanie. Przynajmniej wszystkim, każdemu z nas się wydaje, że ma właściwe poznanie. Ale apostoł mówi, poznanie nadyma, ale miłość buduje. Czy jak czytamy w przekładzie Biblii Tysiąclecia, wiedza wzbija w pychę, miłość buduje. I na przykładzie tego mięsa ofiarowanego bożkom apostoł Paweł tłumaczy, że tak się może stać, że twoje poznanie, jeżeli będzie połączone z brakiem wrażliwości dla tych, których sumienia są słabe, tobie nie pomoże, bo wzbija cię w pychę, a twoim braciom zaszkodzi. I dlatego ten sam apostoł Paweł w tym samym pierwszym liście do Koryntian, w 13 rozdziale, w hymnie o miłości, kiedy mówi nam o tym, czym jest i jaka jest miłość, między innymi pisze, miłość nie jest chełpliwa, nie nadyma się.
W przeciwieństwie do wiedzy pozbawionej miłości, która właśnie to robi, nadyma się, wzbija w pychę. Oczywiście wiedza jest pożyteczna, ale kiedy jest pożyteczna? Wtedy, kiedy służy praktykowaniu miłości. Nie jesteśmy zbawieni przez wiedzę. To jest właśnie gnostycyzm. To jest taki relikt gnostycyzmu, który jest dość mocno obecny we współczesnym protestantyzmie. Dzisiaj często, kiedy myślimy o tym, kto jest zbawiony, a kto nie jest zbawiony, myślimy przede wszystkim, czy ten człowiek rozumie. Czy on rozumie doktrynę o usprawiedliwieniu z wiary i inne rzeczy, które uważamy za kluczowe w Piśmie Świętym. Czy zrozumienie tych doktryn jest istotne? Oczywiście jest bardzo istotne. O usprawiedliwieniu z wiary i o tym, jak jest istotne dla nas, będziemy mówić dzisiaj podczas katechezy. Ale zbawieni nie jesteśmy przez wiarę, przez wiedzę, tylko przez wiarę, która jest czynna w miłości. Ostateczną miarą i ostatecznym sprawdzianem prawdziwości naszej wiary i tego, na ile poznaliśmy Boga, jest miłość, którą okazujemy, a nie wiedza, którą lubimy błyszczeć. Bo Bóg jest miłością i poznanie Boga nie jest możliwe bez miłości. Poznanie Boga, który jest miłością, wymaga praktykowania miłości, a nie opowiadania o miłości, tak nawiasem mówiąc. Dlatego szukając Boga, <clears throat> troszczmy się przede wszystkim o wzajemną miłość. Na marginesie, kiedy czytamy o wzajemnej miłości w listach Jana, to pamiętajmy, że nie chodzi tutaj o miłości do abstrakcyjnie pojmowanej ludzkości. Są różne rodzaje miłości, którą okazujemy różnym kategoriom ludzi. Ale kiedy Jan w swoich listach mówi o miłości, to chodzi mu konkretnie o miłość braterską w Kościele, o miłość braterską we wspólnocie. A zatem, jeżeli nie trwasz w społeczności wierzących, nie wypełniasz przykazania miłości, o którym mówi Jan w jego najbardziej dosłownym i pierwotnym znaczeniu. Konkluzja tego, co apostoł Jan ma nam do powiedzenia o miłości i poznaniu Boga, jest następująca. Zdobywajmy wiedzę, biblijną wiedzę, która pozwoli nam poznać Boga. Do tego jesteśmy wielokrotnie wzywani. Ale nie pozwólmy, żeby wiedza nam zaszkodziła. A z pewnością zaszkodzi nam, wzbije nas w pychę, jeśli damy jej pierwszeństwo przed braterską miłością. Amen. Powstańmy, zaśpiewajmy razem psalm i zbierzmy nasze ofiary.